Taki mały ja, taki wielki świat. Mama mówiła mi walcz, bierz co twoje i nie pytaj. Taki mały ja, taki wielki świat. Tata mówił, żeby dbać o to, co płynie mi w żyłach. La, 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 la. Bierz co twoje i nie pytaj. La, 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 la. Dbaj o to, co płynie ci w żyłach.
Nawet te ziemniaki, nie?
Bo to inna odmiana, przez to tata kazał je brać osobno.
No jak? Podjeżdżamy wózkiem, elegancko. Tam znajomy kopie. Zobaczcie, jak się kurzy, jak jest sucho. Tutaj szwagry, mama przyjechali na kopanki, także sprawnie pójdzie dzisiaj. 8 rządków, widzicie, aż tam pod kanał. Także jest dosyć sporo. Ale momentalnie na parę osób to szybko pójdzie.